Pomysł premiera jest następujący. Pakiet podręczników dla pierwszoklasistów za kilkaset złotych zastąpiłaby jedna specjalnie przygotowana i darmowa książka. Premier zapowiedział, że w tej kwestii potrzebne będą zmiany ustawowe, ale Ministerstwo Edukacji jest do nich przygotowane.
Pomysłowa jest idea taniego podręcznika, czy wręcz bezpłatnego. Natomiast nie wiemy więcej szczegółów na temat tego projektu, ale budzą się już pewne wątpliwości co do jego objętości, co będzie zawierał ten podręcznik. Czy dziecko, które będzie miało jeden podręcznik, będzie mogło w nim pisać cokolwiek, czyli czy nie będą potrzebne dodatkowe zeszyty ćwiczeń, czy na przykład na edukację muzyczną, która jest jeden raz w tygodniu, potrzeba jest nosić tą część podręcznika. W tej chwili dzieci noszą tylko te fragmenty, które są potrzebne na dane zajęcia.
Deklaracje premiera rodzą sporo wątpliwości i pytań. Czy realne jest, aby pierwszakom wystarczył tylko jeden podręcznik do wszystkich przedmiotów i jaki będzie poziom podręcznika, skoro ma powstać w przeciągu zaledwie kilku miesięcy? Wprowadzenie jednego podręcznika wykończy dużą część rynku wydawniczego, mówi Piotr Marciszuk, przewodniczący sekcji wydawców edukacyjnych Polskiej Izby Książki.
Jesteśmy totalnie zaskoczeni informacją, nikt się tego nie spodziewał. Cały czas rozmawialiśmy na temat e-podręczników, podręczników elektronicznych, które miały funkcjonować wyłącznie w internecie i rząd się całkowicie odcinał od podręczników papierowych. Wydaje się to mało realne. Nikt nie wie, skąd taki podręcznik miałby się znaleźć, kto miałby go napisać. Jeśli pan premier sięgnął po coś, co gdzieś już jest, to można się obawiać, że jakość tego jest nie najlepsza, skoro nie funkcjonuje na rynku.
Kto poniesie koszty obudowy programowej, którą wydawnictwa w tej chwili oferują szkołom, bo na pewno ktoś ciężar tych kosztów będzie musiał ponieść, na pewno będą to rodzice, no bo nie sądzę, żeby ministerstwo zgodziło się. Poza tym postęp technologiczny jest taki, że co trzy lata, co cztery lata należy i tak podręcznik prawdopodobnie będzie wymieniać, no bo technika, postęp jest tak szybki, tak, takie innowacje wkraczają w nasze życie, że jest to konieczna taka zmiana.
Premier swój pomysł uzasadnił chęcią odciążenia pierwszoklasistów, którzy dziś, idąc do szkoły, dźwigają na plecach kilkukilogramowe plecaki wypełnione podręcznikami. Według Donalda Tuska wprowadzenie jednego podręcznika do wszystkiego będzie korzystne również dla kieszeni rodziców. Szczegóły dotyczące zawartości podręcznika na razie nie są znane.
Kino Muza w Lubinie zaprasza na replikę siódmego Festiwalu Filmów Rosyjskich Sputnik nad Polską. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego stycznia w sali kameralnej pokazanych zostanie dziewięć filmów starszej i nowej kinematografii rosyjskiej. Bilety tylko osiem złotych. Tytuły i godziny seansów na stronie c k muza kropka e u.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. M P O. Dbamy o środowisko.